Nazywam się Anna Rudnicka, jestem doktorem nauk o zdrowiu. Z wykształcenia jestem dietetykiem i licencjat i magister realiz- i, i licencjat i studia magisterskie realiz- realizowałam na, u nas w Polsce na naszej warszawskiej, w naszej warszawskiej Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. To były studia typowo dietetyczne, nie żadna technologia żywności. Także mam też uprawnienia tutaj dietetyka klinicznego dzięki temu. A w międzyczasie miałam też bardzo dużą przyjemność uczestniczyć w dwóch stypendiach, w dwóch wymianach. Studiowałam we Francji, co było niesamowitym doświadczeniem, bo naprawdę dużo się o tamtej kulturze, tamtym żywieniu uczyłam, a takim jeszcze większym szokiem i zmianą był semestr na Tajwanie, gdzie mamy połączenie z kulturą azjatycką, troszeczkę z medycyną wschodnią i tam zbierałam właśnie badania do pracy magisterskiej, gdzie porównywałam takie zachowania żywieniowe młodych dorosłych z Polski do tych z młodymi dorosłymi z Tajwanu. Bardzo interesujący temat. I ta moja, moja miłość do nauki zaprowadziła mnie później na doktorat, na który dostałam fantastyczne stypendium z Unii Europejskiej. Do tej pory jestem niesamowicie wdzięczna losowi i swojej ciężkiej pracy, że udało mi się je otrzymać. Obroniłam doktorat z wyróżnieniem, z wyróżnieniem cum laude i była to praca doktorska na temat witaminy D i jej wpływie na, na zdrowie reprodukcyjne mężczyzn. Było to realizowane na Universidad de Murcia w Hiszpanii we współpracy z, ze szkołą z Public, School of Public Health Harvardu oraz miałam też przyjemność odbyć staż w szpitalu Mount Sinai w Nowym Jorku. Był to doktorat międzynarodowy, także współpracowaliśmy z całą gamą różnych krajów i instytutów, ale też oczywiście nie poprzestaję tylko na tej takiej jednolitej ścieżce nauki, cały czas się doszkalam. Z takich ciekawszych kursów uzupełniających, w których brałam udział, to kurs o randomizowanych badaniach klinicznych na Uniwersytecie Oksfordzkim, czy kurs o metodologii wyszukiwania i walidowania publikacji naukowych w Nowym Jorku. Dlatego też czuję się tutaj kompetentna, aby móc przedstawić Państwu mój przegląd naukowy na temat dietoterapii i prewencji.